Cześć, witajcie w naszej polskiej szkole na Florydzie. Tak wygląda Polskie Centrum imienia Jana Pawła II w Clearwater. A to my, tutaj spotykamy się w soboty. To miejsce, gdzie nie tylko uczymy się języka polskiego, historii, geografii, ale też nawiązujemy przyjaźnie i robimy naprawdę fajne rzeczy. Nauczyciele są ok i zawsze można się o coś zapytać. Rodzice też chętnie angażują się, pomagają, organizują imprezy i wspierają nas. Lubię przychodzić do tej szkoły, bo czuję się tu dobrze i swobodnie. To trochę jak druga swobodna rodzina. Mówimy po polsku, ale śmiejemy się we wszystkich językach świata. Nasza szkoła to nie tylko lekcje. Ten rok był naprawdę wyjątkowy. Zobaczcie, co robiliśmy. A to nie wszystko, a działo się sporo. Narodowe czytanie, dożynki, 11 listopada, Dzień Dwujęzyczności, powstanie w getcie, wizyty gości, lokalne festiwale, koncerty, Mikołajki, tradycje świąteczne. Nie zapomnieliśmy o seniorach. Karnawał, Święto Ziemi, konkursy, a to ja i mój tata. Pozdrawiamy z obchodów Konstytucji 3 maja. Dziękuję. Razem pokazujemy, że bycie Polakiem poza granicami kraju to powód do dumy.